Who gives a damn? And every day around your people know you frontin'.
Letting me in. Call me unexceptional for smoking and joint.
Hej, hej! Dzisiaj będzie filmik dla początkujących, czyli dla osób, które są po diagnozie i są na początku tej całej przygody z chemioterapią, z leczeniem raka. Nie robiłam jeszcze takiego filmu. Myślę, że taki mały zastrzyk różnych informacji przyda się. Postaram się to zrobić w pigułce i żeby zwrócić uwagę na to, co najbardziej nam się przyda. W każdym szpitalu wygląda to troszkę inaczej, ale mimo wszystko te takie podstawowe rzeczy, na które często nawet chcemy zapytać lekarza prowadzącego, a na początku po prostu się nadzwyczajniej w świecie wstydzimy. Podpowiem Wam to dzisiaj, podpowiem Wam to teraz i mam nadzieję, że przyda się ta wiedza Wam na później. Po pierwsze, dlaczego chcę nagrać ten filmik? Bo ja idąc na pierwszą chemioterapię byłam <laughs> kompletnie zielona, ja nie wiedziałam, o co chodzi, nie byłam na żadnych grupach, jeszcze nie znałam tych dziewczyn na korytarzu, które no mimo wszystko tak i tak przed pierwszym podaniem to zapamiętam do końca, <laughs> jak podeszła do mnie, pozdrawiam Cię Justynko, podeszła do mnie dziewczyna i mówi: pamiętaj, pij dużo wody, pij dużo wody. Zapamiętałam, piłam dużo wody, rzeczywiście pomogło. No ale jest wiele innych takich rzeczy, których się nie wie. Co zabrać, w jaki sposób się nastawić i tak dalej. Powiem Wam to wszystko w dzisiejszym filmiku. Dlaczego się za to zabieram? Nie jestem osobą, która się naczytała gdzieś w książce i teraz chcę Wam opowiedzieć to dalej, tylko sama to przeszłam. Sama miałam chemioterapię, wiem, jakie są tego skutki, wiem mniej więcej, co potrzeba i chcę to przekazać dalej. Ok, pierwsza sprawa. Jeżeli już dostajemy diagnozę, to nastawmy się pozytywnie. Złe myślenie nic nie da. Ono jeszcze bardziej spowoduje, że będziemy się dołować. I chemioterapię naprawdę nie każdy może przejść źle.
Wiadomo, że są skutki, ale im bardziej będziemy nastawieni pozytywnie, im więcej też będziemy się ruszać, im więcej będziemy mimo wszystko wstawać i aktywnie żyć, będzie lepiej. Pamiętajmy, że sama diagnoza jest dla nas takim wielkim szokiem i nie każdy potrafi sobie poradzić z natłokiem tych informacji i z całą nową sytuacją. Korzystajmy, naprawdę korzystajmy wtedy z pomocy psychoonkologa lub psychologa. W każdym centrum onkologii powinien być taki psychoonkolog. Można na kasę chorych, czyli na NFZ, skorzystać z jego usług i porad. I nie ma co tutaj teraz zgrywać bohaterki i pokazywać, że sama sobie z tym wszystkim poradzę. Nie, jeżeli jest taka potrzeba, od razu gnać do tego psychoonkologa, on nam pomoże. Sama wiem z doświadczenia, że dziewczyny, które korzystały z jego usług, były zadowolone, pomogło im to wyjść na prostą. I nie tylko przed leczeniem, ale też i po leczeniu, kiedy już nie mamy tej chemioterapii. Nagle przychodzi ten strzał, że o, koniec i co teraz? I zaczyna się ten strach, który bardzo w nas buzuje. Taki psychoonkolog nam też pomoże. Co przed samą chemioterapią? Po pierwsze, pamiętaj, że nie ma głupich pytań i onkolog zna na większość z nich odpowiedź. Jeżeli chcesz zapytać o makijaż permanentny brwi, pytaj. Ja Ci powiem mniej więcej, jak to wygląda. Jeżeli chciałabyś zrobić permanentny brwi przed chemioterapią, możesz to jeszcze zrobić. Najlepiej, jeżeli to jest około 2 tygodni przed, chociaż ja robiłam sobie brwi tydzień przed rozpoczęciem chemioterapii i jeszcze było ok. Natomiast w momencie, kiedy już podana jest pierwsza chemia i kolejna, odpuśćmy sobie, to nie wyjdzie. Nie można robić makijażu permanentnego, nie można robić tatuażu i wszelkiego rodzaju takich inwazyjnych rzeczy na skórze podczas chemioterapii. Podczas. Przed, tak, po też. Ale podczas nie robimy tego. To jest pierwsza zasada. Druga zasada, pamiętajmy, jeżeli oczywiście jest tyle czasu jeszcze przed, sprawdzić uzębienie, zobaczyć, czy są jakieś ubytki. Raczej nie będzie można robić żadnego leczenia podczas chemioterapii, dlatego lepiej zadbać o te zęby, jeżeli wiemy, że są jakieś ubytki, iść do dentysty jeszcze przed chemioterapią, usunąć sobie kamień nazębny, po prostu sprawdzić uzębienie. Trzecia zasada, porozmawiaj z onkologiem na temat portu. Port to jest to urządzenie, ja już Wam kiedyś pokazywałam, u mnie już tego teraz nie widać, ale bynajmniej jest to wpuszczone pod skórę.
I przez to podawane są wlewy podczas chemioterapii. Chemia jest podawana właśnie bezpośrednio do portu, a nie już przez żyłę. Ja uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Sama miałam dwie chemie podane dożylnie i do dzisiaj widzę, w którym miejscu w żyle płynęła ta chemia. Później już założyłam sobie port. Zazwyczaj czeka się trochę na ten port, żeby go założyć. Ja pamiętam, że miałam 6 tygodni, dlatego już dwie chemie musiałam przejść przy użyciu wenflonu i wpuszczeniu chemii w żyłę. Port na pewno uratował mi żyły. Wszelkiego rodzaju jakieś zabiegi są moim zdaniem lepsze, bo ja w ogóle też nie lubię wenflonów i nawet podczas operacji później przy mastektomii miałam, port mi się przydał, ponieważ był od razu wpuszczony wszelkiego rodzaju środki przeciwbólowe, wszelkiego rodzaju kroplówki. Nie musiałam chodzić z wenflonem. Czwarta rzecz, moim zdaniem oczywiście, raczej powinno się omijać zwolenników leczenia naturalnego z pominięciem tego systemowego leczenia, czyli tej całej chemioterapii i tak dalej. Wiele z takich przypadków, osoby, które leczyły się tylko naturalnie, no niestety nie przyniosło to zbyt dużego pożytku. Natomiast no, drugiej szansy później już nie ma. I warto o tym pamiętać, żeby jednak stosować się do zasad, które zaleci nam lekarz onkolog. Pamiętajmy, że chemioterapia nie jest trucizną, ona ma nam pomóc i ma nas wyleczyć. Nie znaczy to, że leczenie naturalne czy typu wlewy, nie wlewy, to są akurat bardzo kwestie sporne. Jeżeli chcemy korzystać ze wlewu z witaminą C i uważamy, że to nam pomoże, to oczywiście poza leczeniem systemowym możemy z tego skorzystać. Ja nie korzystałam, natomiast też znam dziewczyny, które korzystały i są zadowolone, także ile tak naprawdę, ile dziewczyn, tyle opinii. Musimy wiedzieć mniej więcej, co będzie dla nas najlepsze, spróbować. No, dużo zależy też od intuicji, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ja stosowałam akurat witaminę D, bo witamina D jest taka najbardziej potrzebna i suplementowałam się tylko wtedy, kiedy wyniki krwi pokazywały, że czegoś mi brakuje. Starałam się zdrowo jeść i jakby to u mnie wystarczało. Dobra, kolejna zasada. Co zabrać na chemię? Idziemy do szpitala.
Wiem, że ja akurat chodziłam na chemioterapię rano, przychodziłam i po południu bądź w późnych po godzinach popołudniowych wychodziłam z tego szpitala. Trzeba się na to nastawić. Czekanie jest wpisane w chemioterapię. Przychodzimy rano, musimy najpierw iść, zrobić potrzebne badania, lekarz onkolog musi to sprawdzić, dopiero później idziemy na podanie wlewu. Spędzisz długie godziny w szpitalu. Dlatego najlepiej zabrać ze sobą ładowarkę, słuchawki, książkę, coś, co umili Ci ten czas w momencie, kiedy będziesz czekać. Posiłek, tylko też nie ciężki, raczej taki zdrowy, lekki posiłek. Ja na przykład brałam, co ja brałam? Ja brałam owsiankę, brałam owoce, brałam kanapki i mi to akurat wystarczało. Natomiast jedną z najważniejszych rzeczy to woda, bo powinno się dużo pić. Woda, woda, jeszcze raz woda. Ja też brałam sobie nawet w termosie ciepłą wodę zaparzoną z imbirem. Imbir działa przeciwwymiotnie. Łagodzi te uczucie. Również podczas chemii dostajemy leki przeciwwymiotne, ale mi na przykład woda z imbirem bardzo pomagała. Z takich ciekawostek dobrze też wziąć ze sobą kocyk. Bardzo wiele dziewczyn tak robiło. Ja również. Jednak siedzi się pod kroplówką parę godzin, w zależności, nie powiem Wam teraz ile dokładnie, bo tak naprawdę każda chemia jest inaczej podawana, są różne rodzaje i jedna może siedzieć 1,5 godziny na chemii, jedna może siedzieć 5 godzin na chemii. W samym wlewie oczywiście, mówię tutaj o podaniu samego wlewu. I najlepiej przygotować się do tego tak, że mieć ten kocyk, bo może być po prostu po kilku godzinach zimno. Otulasz się, jest Ci lepiej, jest Ci przyjemniej. Ok, jeżeli chodzi o późniejsze rzeczy, okres, no mi akurat zanikł po trzeciej chemii. Po trzeciej chemii już nie dostałam okresu i tak jest do dziś. Dziewczyny reagują różnie, ale zazwyczaj ten okres zanika, co nie oznacza, że nie możemy zajść w ciążę. Najlepiej stosować antykoncepcję, oczywiście prezerwatywy i tego typu antykoncepcja jest wskazana. Tabletki antykoncepcyjne i hormonalne nie wchodzą w grę. Kilka słów o skutkach ubocznych. Paznokcie. Jeżeli zauważasz, że coś dzieje się z paznokciami, najlepiej pójść do podologa.
Paznokcie nie muszą odpaść po chemii. Sama nie miałam z tym problemu. Co prawda całą chemię używałam odżywki na paznokcie, nie ściągnęłam hybrydę, nie malowałam, aczkolwiek dziewczyny chodziły na paznokcie i też się nic nie stało. Używały żelu, hybrydy i było ok. Ale jeżeli będziemy widzieć, że z paznokciami dzieje się coś niedobrego, wizyta u podologa jest jak najbardziej wskazana. Kolejna rzecz, higiena jamy ustnej. Jeżeli czujemy, że zaczynają się jakieś owrzodzenia, mnie osobiście pomógł olej kokosowy. Myłam zęby nim i działał bardzo przeciwzapalnie. Wyposażmy się w szczoteczkę do zębów, taką mięciutką. Ona nie podrażni nam dziąseł, a dziąsła najprawdopodobniej będą krwawiły i będą takie drażliwe. Więc szczoteczka do zębów, jakaś pasta, też delikatna. Ja akurat używałam, nie wiem, Sensodynę czy Elmexu, bynajmniej takich, które działają tak też przeciwzapalnie. Olej kokosowy polecam z całego serducha, bo też uratował moje dziąsła. Jeżeli odczuwamy suchość w ustach i brak śliny, bardzo pomaga rumianek. A co kiedy boli żołądek? Sprawdza się siemię lniane. Zalewamy go wrzątkiem i później pijemy. No, często trzeba się przyzwyczaić do tego smaku, ale jeżeli ma pomóc, to warto go przyjmować. Pamiętajmy też, żeby dbać o swoje ciało. Jeżeli czujemy, że jest sucha skóra, kremować, oczywiście używać tych naturalnych produktów. Ja nagrałam poprzednio filmik, jest nagrany filmik, w którym mówię, jakich kosmetyków ja używałam, może Wam się to też przyda, można się do niego cofnąć i zobaczyć. Natomiast jeżeli chodzi o samopoczucie, uważam, że jeżeli bardziej będziemy o siebie dbać, lepiej przejdziemy tą całą chemioterapię. Wcześniej chodziłam bardzo często ubrana na czarno. Pomagały mi kolorowe stroje, pomagało mi jakieś dodatki, którymi mogłam się rozjaśnić, rozświetlić. Teraz powoli już wracam do tych czarnych gdzieś tam kolorów, ale no na przykład podczas chemioterapii to bardzo rzadko chodziłam w czarnym. Ubierajmy się kolorowo, chodźmy na spacery. Im większa aktywność fizyczna, oczywiście w miarę możliwości, bo też pozwalajmy sobie oczywiście odpocząć. Nie jesteśmy super bohaterkami i nie mamy wymienianych baterii, które za chwilę no, można sobie tak wymienić i jedziemy dalej. Chociaż czasem jak patrzę na niektóre <laughs> dziewczyny, to chyba coś mają w tym, bo jednak wiedzmy, że jesteśmy silne. Ale pozwalajmy sobie odpocząć, pozwalajmy sobie usiąść, położyć się, przespać.
Ale do pewnej granicy. Jeżeli już widzimy, że to jest po prostu nygustwo i zaczynamy mieć taki gorszy humor, gorszy nastrój, wyjdźmy z domu, pójdźmy nawet na spacer, odetchnijmy tym świeżym powietrzem i postarajmy się pomyśleć pozytywnie. Spotkajmy się ze znajomymi, pójdźmy na zakupy, mamy ochotę na nową torebkę, kupmy sobie tą nową torebkę, jeżeli nam się podoba. To wszystko jest nam potrzebne. To nie jest tak, że jeżeli jesteśmy chore, to teraz już nie, siedzimy w domu. Nie, to jest nam potrzebne. Spełniajmy te swoje zachcianki, nawet te najmniejsze. Pójdźmy na tą kawę, kupmy lody. No, wszystko jest dla ludzi i to, że jesteśmy leczone, nie oznacza, że teraz nie mamy z tego korzystać. Korzystajmy, cieszmy się życiem. Jeżeli oczywiście, tak jak mówiłam, nie mamy siły, odpuśćmy. Jeden dzień naszego braku aktywności nie zmieni całego świata. Świat się nie zawali, a my dalej będziemy żyć. Więc pamiętajmy o tym, żeby dbać o siebie, żeby pokochać siebie, bo to jest też ważne w tym wszystkim. Poza tym podczas chemioterapii nasi bliscy też chcą nam pomóc, tylko bardzo często nie wiedzą, w jaki sposób. Nie bójmy się prosić. Jeżeli mamy ochotę, żeby mąż wyprał nam pranie, powiedzmy mu o tym. Jeżeli chcemy, żeby koleżanka umyła nam okna, powiedzmy jej o tym. No, dla nich to też jest ciężka sytuacja i oni sobie też nie radzą. Dlatego najlepsze są wtedy takie proste wskazówki typu chcesz mi pomóc, słuchaj, potrzebuję tego i tego, idźmy tam, zróbmy to. To jest potrzebne. Nie wstydźmy się tego, bo tak jak mówię, dane osoby tak naprawdę na to czekają, żebyśmy powiedziały, czego od nich oczekujemy, a nam też będzie wtedy łatwiej. I na koniec pamiętajmy, że to jest tylko jeden etap w życiu, który za chwilę minie. On za chwilę minie, jego nie będzie. Będziemy po leczeniu i będziemy dalej mogły funkcjonować. Włosy dobrze wypadną, ale odrastają. Widzicie, odrastają. Jestem rok po chemioterapii, odrastają, naprawdę. Cera również nabrała już kolorytu takiego sprzed chemioterapii. Rzęsy odrastają, brwi odrastają, wszystko wraca do normy, drętwienie rąk minęło. Pamiętajmy, że większość działań niepożądanych są krótkotrwałe. One mijają po zakończonym leczeniu, a jeżeli poprosimy o poradę onkologa, zazwyczaj na większość z tych właśnie działań niepożądanych są po prostu leki, które może zapisać lekarz i nie musimy się wcale z tym męczyć.
Także co? Mam nadzieję, że trochę pomogłam, że rozświetliłam, że naprowadziłam Was tym moim biadoleniem i gadaniem na to, co macie zrobić i w jaki sposób przygotować się do tej chemioterapii. Trzymam kciuki, pamiętajcie, ja też to przeszłam, jestem, żyję, mam się dobrze. No co, no cys do góry i do przodu. I tego się trzymajmy. Pozdrawiam, pa!